Siemaneczko, widzowie, dzisiaj taki nietypowy odcinek, będziemy testować gierki na Scratchu. Nie licząc jakichś takich, wszystkie będziemy testować z serii Windows w dzisiejszym odcinku. Więc no, przed rozpoczęciem odcinka zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie. No i co? Wbijcie do Discorda, no. No jeszcze dzwonka walnij, tak jak chcecie. A my tutaj już sobie zaczniemy wyszukiwać. Wcześniej wyszukiwałem, zauważyłem, że jest ich tu w pierdut i trochę Windowsy, nie Windowsy, więcej. Ja pierdzielę, to jest horda tego wszystkiego. Oczywiście mój Windows to co innego, bo mój to jest Windows 11, nie, Windows 2021, Windows Server 2021, czyli po prostu Windows 2021. Kiedy było kiedyś o tym odcinek, mógł wam pokazać, ale oczywiście nie chce mi się. Zaczniemy sobie od pierwszego. Będziemy sobie tak losowo wybierać komputery, to wygląda w miarę fajnie. Minecraft, jest ikonka Minecrafta, więc na pewno to przetestujemy. Windows XD, chcę to zobaczyć. <clears throat> Zaczniemy sobie od XP. Tak tradycyjnie, potem dziesiątkę, potem to XD. Tak sobie potestujemy gierki, zobaczymy, ocenimy. Tutaj jest twórca Vortex, widzę, że tutaj nie Polak. Jak chcecie, żebym zaczął serię gierki moich widzów na Scratchu, no to zasubskrybujcie, zalajkujcie i napiszcie w komentarzu chcę! No to będzie, pojawi się. Jak będzie oczywiście tego dużo. I tylko nie przez jedną osobę, ma być kilka osób. Kilka osób ma to jakby napisać. Nie, że jeden gościu pisze ze swojego konta chcę, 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 chcę. Tylko żeby też inne osoby. Więc no ja sobie tu kompa podgłośnię, żeby słychać było efekty specjalne. Jedziemy na stówie. A za głośno. Damy 74. Dobra. Mamy jakiś taki wystrzałowy pulpit. Opera GX rzadko odpaliłem. Zaraz zgaszę. Wy nie widzicie z na to, bo tylko udostępniam Chroma. Więc jak sobie zminimalizuję, aby wyłączyłem ten czarny ekran, widzicie. Wyłącz operę. No. Inne pozycje nie widać. Dobra, nie widać pozycji, więc to za słabo trochę. Ale dobra. Dźwięk działa! Można przesuwać? Można!
Głośność działa. Podgłaśnia się. Podświetla się. Klawiatura nie działa, godzina nie działa, ale chyba się wyświetla aktualna, tak. 6 kwietnia. 45, 45, czyli się synchronizuje z moim komputerem. Painta mamy. Co tu możemy robić? Maluj. Nie wiem, jak on to robi, że po prostu jak puszczasz kliknięciem, to się przestaje malować. U mnie to musiałem robić na jedynkę i na dwójkę, ze względu na to, bo się inaczej nie dało tego zrobić. Nie być. Przepraszam, wylazłem. Work. Random litery. Nie da się enterem obdzielać, szkoda. Ja nie mogę backspace'em mazać. A da się czcionki zmieniać? Nie. Grubość też nie. S. Co tak? S, B, S. Czemu to mi tak szybko? Ja to tylko klikam, a to mi robi jako 2S. Teraz kliknę dwa razy N i zrobił 3. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale fajnie widzę, że od nowa się robi. Okej. Windows Media Player, co my tu mamy? Nie warte słuchania. Myślałem, że będzie Never gonna give you up. <laughs> Never gonna say goodbye. Color. Default. Change desktop background. Ej, ja miałem tam. Zmień z powrotem. Jeee, zwykły Windows, a mogę robić tutaj skróty? Nie. To zapisz. Ten komputer, my computer, co my tu mamy? Ups, nie ma nic. B. Lokalny dysk. Nawet bardzo dobrze dopracowany. Trochę mało funkcji, ale ładny. Win B. A mogę zmienić? Nie, nie mogę. Tu mogę w ogóle coś? Nie, nie mogę. Tylko OK i cancel. Tu mamy About Windows. Oczywiście tego nie mogę przesuwać, co oczywiście obniża ocenę. Logout. Log off, przepraszam. Logging off. Dobra. Zalogowanie, wylogowanie działa. Włącz komputer, wyłącz. Wszystko działa. 8 na 10. Dobrze dopracowane. Aha. Strzałka w górę, żeby wyczyścić. I tutaj też. Dolna strzałka. Okej. 2017. Dodali działający zegarek. Zazdro, <laughs> ładnie. Ładnie zrobiony Windows, nie takie, a zrobię coś w 5 minut, cyk, cyk, cyk i jest gotowe. Tymczasem klikasz, no i tylko trzy tła założę ze sobą. Tymczasem ty klikający, próbujący cokolwiek kliknąć.
Nie działa. Dobra. Tutaj jakąś mam 2018. Dano jakąś muzykę. To jest chyba najnowsze w 2018, bo tutaj widzę, że są starsze dane. Błędy naprawione, nowe API, tutaj są designy, błędy naprawione. To się ładuje. <clears throat> Może się długo ładuje, bo dobre! Zajrzałbym do środka, ale no nie będę. Jak na razie, chociaż tutaj patrzcie. Kolorgram zrobił tą grę. Czyli co, on jakby skopiował to? Bo tu pisze, że projekt został zrobiony od podstaw. Aha, czyli on sobie jakby podpieprzył. Dziękuję. Ale dobra. Kolorgrafowi podziękujemy za tą grę. Dobra, please wait. No to czekamy, ja sobie mogę. Aha, długo czekałem, naprawdę bardzo długo. Ja chciałem już iść tam. Get started. Settings, dział settings, gówno. A da się to poruszać! W XP się nie dało. Hey, I want play games. Google Minecraft. Aha. Search. O, mogę szukać. Uuu. Ale <laughs> tutaj ustawienia to tak fajnie tak podskakują razem z tym. Widzicie? Jak się szybko poruszam, to nawet to może wyjść poza. Znać ustawienie nie chcę. Search result. Background! C to! To była kiedyś moja pierwsza tapeta na moim O! Działa to! Genialne! Jedyna rzecz, którą bardzo kocham robić na pulpicie, to jest właśnie to. Tak wszystko zaznaczać i potem odznaczać. Dodaj komputer. Z przyjemnością. Cyk, trzeci pulpit. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Aha, dobra, już się więcej nie da. Dobra, max osiągnęliśmy. Wyjdź. Ciekawe. Co my tu mamy? Tutaj. O, mamy aplikację. Scrollem się nie da. Scrollem tylko mogę scrollować stronę. Tym muszę, ale widzę, że to też działa jak nie działa. Ale przynajmniej nie wyjeżdża poza granicę. A strzałkami też nie da się nic. Notepad, Microsoft Edge. Odge, Seneta! Ale aby na pewno się to załaduje.
Załadowało XD. Page not found. No to czekaj, google.com, bo ja tu mam jakby. Uuu, ale słabo. Google'a nie ma. Ale godzina widzę, że też się synchronizuje. Jeszcze mi tu dokładną datę. Brawo twórcom. Kalkulator. 59 plus 3 równa się. Dobra. Wyszłem z przeglądarki Chrome. Dobra. Profil. Log, change account settings, jakieś takie. Canva, to przetestowaliśmy, nie działa. Alarm, no to kiedy? Jak przyjdą Szwedy, kurwa. 2025. Jeszcze się mnie pytasz kiedy? A w ogóle tutaj to nie działa. A tu Enter muszę zatwierdzić, żeby to się ukryło. Dobra. Xbox. Jest nieźle zrobione. To jest ładnie zrobione. Co prawda tutaj działa to wszystko. Ale tak mocno średnio niektóre rzeczy. Ale wszystko tu jest pięknie dopracowane w porównaniu z tamtym, no to to jest lepsze, dużo lepsze. Patrzcie. <laughs> Chociaż niektóre rzeczy po prostu tutaj się nie chcą załadować. Ale większość tutaj działa. O, Microsoft Store, tego jeszcze nie widzieliśmy. Działa. Scroll nie działa oczywiście. Aplikacje, muzyka. Download. Aha. Nie chciałem C dwukropek slash. Kliknąłem uruchomię i nic. Aha, czyli tu jest jakby jedna gra w symulatora pobiera. Zobaczymy co to. Zobaczymy, czy w ogóle to mi pobierze. Piszę uruchom. Aplikacje. To dalej nie działa pasek. Nawet mi tych gier nie pokazało. Run. Uuu! Mogę obracać! Pięknie, ładnie. A jak to mam odpalić? Czy to po prostu mam tak patrzeć? No chyba tylko to. Ale no, poza tym przepięknie zrobiony. 10 na 10. Kuźwa, jeszcze spieprzaj! Gmaila mi włączę. Dobra. Tutaj jest chyba najprawdopodobniej podobne, że tu jest jakiś Scratch i coś, tu jest kalkulator, tu jest jakiś antywirus i takie te. Nie, ja chcę zobaczyć Windowsa XD. Windows XD. Nie, muszę to zobaczyć.
Nowe 100%. Głośność. Głośność challenge? Double click to green. Podwójnie kliknąć zieloną flagę. Dobra. Ale raz kliknąłem. Dobra, to klikam. Aha, dobra. Czyli po prostu to jakby. To jest animacja, czy? To jest chyba animacja. Ja pier... Ja to będę grał, czy będę to oglądał? Aha. Czyli to była animacja taka krótka. 4 na 10. Ja chciałem mieć Windowsa, a nie jakieś animacje, ale co prawda fajny. Odpala, no i takie drze mordę. Odpalamy i... Dobra, wyłaź. No akurat było słabe. 4. Lecimy dalej. Tutaj widzę, że ciekawie to wygląda, ale mnie Minecraft chyba bardziej interesuje. Zobaczymy to, bo tutaj mi się wydaje, że więcej rzeczy. Tam był tylko Chrome i Minecraft. Zobaczymy, co tam z tym jest. Ale najpierw to. Windows Sim Song, Recipe, My Documents, Internet Explorer, Control Panel, Scratch, chyba Scratch i My Pictures. Tutaj w ogóle to jest tak napisane takim drukiem, jakby było pierdykł, po prostu grafika. Cyk, green screen, cyk, przycinamy i jest gotowe. I gówno z tym zrobię. Aha, tu jest przycisk do włączenia. Aha, czyli są... Czemu shutting down? Ej, ja nie chcę się zalogować jako Scratch. Jeszcze raz. Uruchom to. Starting Windows. Kliknę jeszcze raz shutting down. Ja chcę tego, ten profil. Zmusza mnie do tego, żebym był jako Scratch. Hasło HUI. Aha, czyli cokolwiek napiszę, cokolwiek kliknę, to inne hasło. A jak jedną literkę dam? Incorrect pewnie. A jakie jest hasło? A, Ray Live. Dobre nawet. Hasło sobie ustawił chłop. Enter. Mech. Dobra. Muszę naprawdę przepisywać. Ctrl V nie działa. Rai Lig H T. Kurwa, internet nie działa, genialne. No i co? Nie zadziałało.
Napisane i gówno nie działa! Uuu, słaby Windows nie działa. 0 na 10. Już wolę tego Windowsa z Minecraftem, bo może tam by se pogram przynajmniej. Pogram na single player, na Scratchu. Już to widzę, naprawdę, już to widzę. Windows Computer Simulator, tak się to nazywa. To jest Windows 7, ma trzy aplikacje: Google Chrome, Minecraft na serii. W Minecrafcie możesz kliknąć 1, 2, 3, żeby zmienić bloki. Aha. Enjoy. Dobra. A w ogóle tutaj jest ta aplikacja. Czemu Windows? Czemu okno? Miał być Windows chyba. Na cholerę mi ten ludzik. A może to jest twórca? Scratch. Scratch to wiadomo, bo jest to na stronie Scratcha. I gdzie są te trzy aplikacje, jak na razie widzę tylko jedną? I w ogóle to mam tylko shutdown i Google. Nie mogę kliknąć jeszcze raz tego znaczka, żeby to się ukryło. Pulpit mogę kliknąć jedynie. To jest słabo. Animacji tego też nie ma. Tutaj w ogóle jak się na to najeżdża, gra, nie zmienia się. Tu też się nie zmienia. Ale jest dźwięk, gdy się klika. Mogę wyszukać, ale trochę mi się to nie podoba, że to się jako dymek podświetla. Ja nie mam w ogóle nic tam napisane. Tylko w opisie tam filmu pokazałem, co można. A w ogóle czemu tutaj Google, a tutaj Minecraft? Ej, ile ta gra ma lat? Bo to jest ze starej chyba najpewniej. Bo to nie wygląda jak nowe. Nie będzie niczego nie naprawiał, dziękuję. 2013! Łożesz panie! Ktoś tu zremiksował to. A nie chcę patrzeć na remiksy, bo tym bardziej dlatego, bo to wygląda gorzej chyba. Jezu! 2013! No to się nie dziwię, dlaczego takie stare to wygląda. Dlaczego tak to staro wygląda. Minecraft, login, register. Teraz jak się w stronę Minecrafta wchodzi, no to piękne i... Czy chcesz potwierdzić instalację? Tak. No i co? Zbugowałem grę, mam chyba jest napisać. Genialny zabieg twórców na temat tej gry. Genialny. Dobra.
Znasz ten dźwięk, który drze mordę na cały regulator? Minecraft. A tamta animacja w sumie była ładnie zrobiona, dlatego dostało to 4 w sumie. Jak się tak zastanowię, no to ładnie było w sumie to zrobione. Y, E, S. Yeah, <laughs> yes. Potem je nie przepuści. Installing! I czemu installing mi się źle kojarzy? Z taką pewną stroną, w której mordują słówkami i jak źle napiszesz, chociaż z dużej litery napiszesz, a ma być z małej, no to jest niepoprawnie, a jak napisze, ma być z dużej, a akurat to słówko można napisać z małej, no to jest źle! Nie polecam tej strony. Cholera trafia u niej. Jak nie chcecie być chorzy na cholerę, no to lepiej nie używajcie tej strony internetowej. No dłużej będzie to pobierać. Bo zaraz se włączę nową kartę i se Scratcha ponownie odpalę. Scratch X. Otwórz w nowej karcie. Installed. Jakieś kody tam było, że to jest w C dwukropek user, coś ten. Tymczasem brak Internet Explorer. Gdzie tu Internet File Explorer. Przepraszam. A ja internet. To jest Internet Explorer. To jest najlepsze narzędzie. To nie, a w ogóle to można też nazwać File Manager. Dobra. Minecraft. Lecimy. Kliknij na blok. Kliknij, żeby postawić blok. Postawiłem. Spacja, żeby go usunąć. Oszukali. Nie działa. Spacja nie działa, ewidentnie. 1. Ziemia. 2. Dirt. 3. Stone. Okej, robimy mapę na Minecraft 2D. Co wy na to? Lecimy z mapą. Lecimy, lecimy. Minecraft 2D. Tam będzie void. Postawi się to? To się już nie postawi. Co ja osiągnąłem limit postawienia bloków? Ej, nie mogę już żadnych bloków postawić. A spacji nie mogę. Ej, bo da się, muszę po prostu najechać na blok, który chcę zniszczyć, fajnie. I teraz takie dziury, nawet mapy na Minecraft 2D nie można tu zrobić. Lipa.
Myślałem, że będzie fajne, a jeszcze ten Laser Fighter, zobaczymy, co to jest. Jeszcze sobie to usuniemy, wyłazimy. Google Laser Fighter, Fighter. Wow! Ładnie to wygląda. Piękny interfejs. Jest. Mam nadzieję, że nie będzie to tak długo instalować jak Minecrafta, bo Minecraft to takie wyszło, takie dziadostwo. Mam nadzieję, że to będzie krócej. Można użyć timelapsa i jak do pobierania Minecrafta, jak i do tego czegoś. O! Ratujcie mnie. Szybciej! Instaluję to jak ciota. Jest! My computer, zapisany my computer, już to widzę. Nigdzie to nie jest zapisane. Aha, czyli to jest jakby jego gra. Co ja mam tu zrobić? Mogę sobie tego WSAD nie działa, nic nie działa. Klikam byle co, nic. Co ja mam tego ludzika przyciągać? Co? Są chyba jakieś jaja. Mam już ocenę do tej gry. 3 na 10. Co jak co, gry spoko. Ale pobieranie ich jest 10 razy wolniejsze niż mój Fiberion. On to już jest mega wolny. Więc tak, jeszcze ostatnią grę, którą byśmy może przetestowali. Crazy Error nie. TXP wygląda ciekawie. Ale to się raczej powtórzy. To wygląda ciekawie. Windows 10 Mobile. Więc to zobaczymy, co to. Może akurat będzie dobre. Zobacz Wikipedię. O, to nawet na Wikipedię. Czekasz na 2019, okej, 16 czerwca 2019, spoko. Tylko szkoda, że nie mam tego na full screenie, ale dobra. No i co? Pełny ekran. Aha, muszę przycisk nacisnąć. Jak to? Aha, muszę spacją się otworzyć. No i co mi to Xbox. Aha, praca. Czyli to jest jakby nie Windows 10, tylko Windows 8. Prędzej. Microsoft Store. <clears throat> Co jest na Microsoft Store? Scratch, Google. Google jedna gwiazdka! <laughs> Kogoś chyba popieprzyło. Tutaj brak internetu, brak internetu. Myślę, że to jest celowy zabieg od twórców. Ja im się nie chciało robić oczywiście. Chociaż jest network, Wi-Fi. Włącz. Nie ma dostępnych sieci. Jak tu na przykład wrócę, to też jest włączone. No właśnie, zabieg, genialny zabieg od twórców. Nie ma dostępnych internetu. Chociaż się dziwię, że Xbox się włączył. Bez internetu. Mamy czysty. Genialne. Co jak co? Aha. Aparat, chcę aparat. O. Mikrofon. Download Minecraft. Aha, czyli to będzie non stop, coś poszło nie tak, spróbuj ponownie. Genialny aparat jeszcze. Nie, to skorzysta z mojej kamery. Dobra, czarny ekran się jest. Pobieram zdjęcie czarnego ekranu. Zezwoliłem mu, no i co? Aha, czyli robię teraz zdjęcie i coś. Ale dalej tu nic nie ma. Toż to dziadostwo, ja zezwoliłem tej stronie na to, żeby korzystała z mojej kamery, tymczasem to gówno nie działa. Jest tymczasem brak internetu. Wiecie co? Okej, wygląda spoko. Tyle, że nic praktycznie tu nie można zrobić. Można po prostu poklikać w aplikację. Nic poza tym. Nic zainstalować, nic ten, nie ma żadnych takich ciekawych funkcji. Dzwonienie pewnie też spieprzone. O właśnie, SIM error. Więc no, 3 na 10. Nie wygląda zbyt dobrze. O, soundtrack, ale soundtracki no to są takie średnie. Więc to dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, wbijcie na Discorda, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.